Zaparłem chatę czy nie zaparłem?
Lepiej się czujecie?
Ciężko było ubić to cholerstwo?
Hej! Pada.
Ejże, rzuć no okiem tutaj.
Zatańczmy.
Pogoda podstępna.
Jedź, Płotka!
Ej, Wiedźminie, mam dla ciebie propozycję. Ludzie ostrzegali, że...
Deszczu tyle, co kot na płatek. Deszczu tyle, co kot na płatek. Deszczu tyle, co kot na płatek.
A niech leje i do samego Ragnarok.
Ale cudactwo. Witaj, Wiedźminie.
Przychodzę w sprawie zaginionych górników. Może będę w stanie pomóc. Mów, co się stało.
No, chodzą słuchy, że w górach na północ stąd jest srebro, a nam pieniądz potrzebny, żeby wyszykować drakary na rajdy. Wysłaliśmy paru chłopców, żeby zobaczyli, ile prawdy w plotkach. No i nie wrócili.
Srebra w górach może nie być, ale potwory są na pewno. Sprawdzę, czy górnicy ich nie spotkali.
Dzięki, Wiedźminie. Byłeś wtedy na zamku, jak niedźwiedziołaki zaatakowały?
A niech leje i do samego Ragnarok.
Warto się tu rozejrzeć. Wolnij, płotka. Obóz górników. Może będą jakieś ślady. Ludzkie ślady. Rany jakby od tępego narzędzia. Klatka piersiowa zmiażdżona do szczętu. Ktoś tu się czołgał. Ktoś ze złamaną nogą. Pokruszone kości. Ludzkie. Jest martwy.
Rozległe stłuczenia i zadrapania, połamane kości. Rudy, po które przyszli, za które zginęli. Wygląda na to, że to troll skalny.
Człek, łup, łup, to ja.
Czekaj, chcę porozmawiać.
Rozmawiać? Dobra. Ale ty spokój, bo jak nie, ja ty łup, jak tamtych.
Właśnie. Czemu ty ich łup?
Weszli w dom. Ja mówię, człeki won, a oni łop, łop w moje kamienie. To i ja łup.
Z tego, co mówisz, sami się prosili o kłopoty. Daruję ci tym razem. Ale jeśli zabijesz jeszcze jakiegoś człowieka, wrócę tu i utnę ci łeb, rozumiesz?
Nie. Dużo słów. Głowa boli.
No, spróbujmy jeszcze raz. Jak ty jeszcze ludzi łup, to ja cię ciach, trach i bum.
A, to ja już nie łup. A ty weź to, że ty dobry i mnie nie łup.
To była nierówna walka. Nie miał żadnych szans. Krew nie zdążyła jeszcze okrzepnąć.
Wam to się chyba powodzi, co?
Hej, Wiedźminie, mam dla ciebie propozycję.
Słyszałem, że macie w górach srebro.
Zawsze się zastanawiałem.
Co to za propozycja? Jakieś zlecenie?
Mógłbym mieć, gdybyś chciał ze mną współpracować.
Zwykle pracuję sam.
Tym razem opłaciłoby ci się zrobić wyjątek. Poza tym rzadko nadarza się okazja pracy z najsłynniejszym łowcą nagród na północ od Jarugi, z samym Jango Frettem.
I do czego słynnemu Jango Frettowi potrzebny jest Wiedźmin?
Domyślam się, że sporo podróżujesz. Może natknąłeś się gdzieś na niejakich braci Grossbart?
Polujesz na nich?
Tak, niezłe z nich gnidy. Jest ich trzech, a wszyscy mają na koncie po kilka gwałtów i zabójstw. Ostatnio nawet jakiś grób rozkopali. Łatwo ich rozpoznać, bo noszą żółte kapelusze. Na sam ich widok wszyscy zamykają się w domach. Co oczywiście niewiele zmienia, bo podpalać też lubią.
Nie, nie spotkałem ich.
Gdybyś na nich trafił, uważaj. Często już na dzień dobry wbijają człowiekowi nóż w brzuch.
Nie sądzę, żeby próbowali tego z Wiedźminem.
Z nimi nic nie wiadomo. No nic, ruszam niedługo na południe. Tam ich jeszcze nie szukałem. Bywaj, może się jeszcze kiedyś spotkamy. Wiedźmini będziecie robić, jak braknie bazyliszków Leż i
Powiedzcie no, chłopcy, gdzie tym razem płyniecie?
Witaj, Wiedźminie.
Górnicy nie żyją. Nie wiedzieliście, że tam mieszka troll?
No, ktoś niby coś wspominał, ale
Ale chciwość przyćmiła rozsądek.
nie tobie nas oceniać. Mów, co z trolem?
Zostawiłem go w spokoju i wam radzę zrobić to samo.
Stchórzyłeś znaczy. Taki z ciebie zabójca potworów? Zejdź mi z oczu! Drzewie tylu obcych na wyspach nie było. A skąd wy tu?
Zaraz zasnę.